Dzień dobry, witam Was serdecznie. W Hiszpanii deweloperzy prowadzą taktykę tak zwanej przedsprzedaży. Jest to proces, gdzie jest sprzedawane około dziesięć do piętnastu procent mieszkań jeszcze przed uzyskaniem licencji na budowę. Dzisiaj znajdujemy się w miejscu, gdzie tak naprawdę jeszcze nic nie ma, a będą budowane, y, już pięć projektów. Dzisiaj pokażę Wam moim zdaniem trzy najlepsze projekty pod kątem inwestycji. Nazywam się Przemek Ptak, Vesta Estate, a to są trzy projekty, które chcę Wam dzisiaj zaprezentować. Pierwszy projekt to Balance Nova, projekt, który w tej chwili widzicie. A Balance Nova będzie składał się z siedmiu budynków. E, Ceny zaczynają się od trzystu dwudziestu pięciu tysięcy. E, Będziemy mieli do dyspozycji dwie lub trzy sypialnie. Będą położone najwyżej. Te dwa pierwsze budynki przy ulicy, patrząc w stronę morza, będą miały naprawdę, naprawdę bardzo fajne widoki. Tam jest jedno mieszkanie w tej chwili za trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące. Bardzo atrakcyjne, bo ma przepiękny widok. Co jest jeszcze fajne na tym osiedlu, to infrastruktura. Do dyspozycji mamy, to jest jeszcze zewnętrzny, basen wewnętrzny, coworking, spa, em, strefa relaksu. To wszystko już jest na terenie osiedla. Doskonała opcja pod kątem inwestycji, ponieważ teraz jest ten moment, żeby inwestować. Wystarczy tylko wpłacić depozyt, poczekać do końca roku na uzyskanie licencji na budowę i dopiero wtedy rozpocząć tak naprawdę cały proces, um, sprzedaży. Tak. Kolejny projekt to projekt The Cove, dewelopera Cromos Homes. Tutaj ceny zaczynają się od trzystu czternastu tysięcy, natomiast z opcją z jedną sypialnią. Opcje z... Kolejny projekt to projekt The Cove, dewelopera Cromos Homes. Tutaj ceny zaczynają się od trzystu czternastu tysięcy, natomiast z opcją z jedną sypialnią. Opcje z dwoma sypialniami to cena już trzystu sześćdziesięciu pięciu tysięcy w tej chwili. Pamiętajcie, że w Hiszpanii deweloperzy a, nie wpuszczają pełnej dostępności. Oni dają mieszkania paczkami, więc jeżeli ta paczka się sprzeda, wpuszczają kolejną i nie jest powiedziane, że niektóre mieszkania mogą być droższe, ponieważ mogą być gorzej usytuowane i będą też tańsze. A tutaj do dyspozycji mamy również basen zewnętrzny, wewnętrzny, siłownię, coworking. W tej chwili to jest standard na osiedlu. Najładniejszy projekt pod kątem designu, natomiast według mnie najgorzej osadzony, ponieważ on jest troszeczkę niżej położony i, i tak naprawdę, e, widok gwarantują tylko te najlepsze i najdroższe apartamenty z, na samej górze. Więc tutaj bardziej będziemy sobie cenić infrastrukturę, design i lokalizację, bo jesteśmy tak naprawdę bardzo, bardzo blisko tego pierwszego projektu. Bardzo interesująca również opcja jako numer dwa.